Cześć kochani! Do tej pory nie mieliśmy okazji się poznać. Ja nazywam się Bogna Batko i jestem dietetykiem klinicznym. Tutaj w Klinice Psychiatrii Dzieci i Młodzieży zajmuję się odżywianiem osób z różnymi zaburzeniami psychicznymi, ale również odżywianiem osób zdrowych. No i czy nasza dieta w tym okresie świątecznym jakoś różni się od tej zwyczajowej, to przede wszystkim musimy tak się zastanowić, właściwie co my mamy na myśli, pytając o taki okres świąteczny. No bo w teorii myślimy zwykle o 2-3 dniach, tak? Czyli o Wigilii, pierwszym, drugim dniu świąt. I oczywiście w tym czasie małe prawdopodobieństwo, żeby te wredne kilokalorie nam tam jakoś bardzo nocą podszywały ubrania, żeby one nie pasowały. No ale w praktyce mamy do czynienia jednak z całym okresem, jak gdyby tym okołoświątecznym. I fajnie to przedstawia takie badanie, gdzie wzięło udział w nim 3000 osób, czyli tak naprawdę bardzo duża grupa. Uczestnicy byli i ze Stanów Zjednoczonych, i z Japonii, i z Niemiec, czyli tak naprawdę z każdego zakątka świata, można powiedzieć. Mieli jedno zadanie, to znaczy codziennie się ważyć na bezprzewodowych wagach z Wi-Fi i dane te zostały zebrane na serwerach. No i co się okazało, słuchajcie, oni nie tyli tylko i wyłącznie w same święta, tylko okazuje się, że tyli 2-3 tygodnie już przed świętami i właściwie jeszcze tydzień po świętach. No to dlaczego właściwie tak wcześnie się to wszystko zaczynało? No jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie te Stany Zjednoczone, no to okazuje się, że oni, słuchajcie, świętowanie zaczynali już tak naprawdę w święto Dziękczynienia i kończyli po Sylwestrze, tak? I zastanówmy się, ale u nas jest bardzo podobnie, bo my zaczynamy tutaj Andrzejkami, po drodze są Mikołajki, u dorosłych tam jeszcze jakiś śledzik w pracy się trafi, później mamy te święta, no i Sylwestra i słuchajcie, kończymy świętowanie w Trzech Króli. No bo przecież te wszystkie resztki, tak, to jedzenie, które jest, żeby się nie zmarnowało, no ktoś musi to wszystko zjeść. A jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, ten okres ten świąteczny, no jest jednak takim okresem, gdzie jest dużo okazji do spożywania większych ilości słodyczy niż robią to zazwyczaj. No bo słuchajcie, mamy zabawę andrzejkową, mamy Mikołaja. I w ogóle ten Mikołaj mnoży się kilkukrotnie, bo przecież zawsze jest jakaś ciocia, tak, która tam znalazła prezent, co tam wypadł Mikołajowi z sanek i akurat tam też są słodycze, tak? To już nie są te czasy, że dzieci dostawały mandarynki w prezencie. No, później mamy jakieś wigilie klasowe, tak, gdzie znowu dostaje się jakieś tam słodycze, czy tam spożywa się na miejscu. Później znowu mamy święta, tak, czyli znowu tutaj mamy dostęp do wszelkiego rodzaju ciast, mamy znowu kolejne słodycze w prezencie. No i dzieci tak chomikują, chomikują to wszystko, a w międzyczasie między tymi okazjami zaczynają wszystko powoli, powoli spożywać. No i jak gdyby Jeżeli ktoś jeszcze w ogóle bierze udział w zabawach sylwestrowych, no to też niejednokrotnie te słodycze czy jakieś słone przekąski, chipsy znowu się trafiają. No dobra wiadomość, słuchajcie, jest taka, że jeżeli ktoś ma tutaj stały kontakt z dietetykiem, no to ma mniejsze prawdopodobieństwo w ogóle przybierania tutaj na masie ciała, bądź też mniej przybierze. Także pozdrawiam tutaj kolegów i koleżanki z Kliniki Psychiatrii Dzieci i Młodzieży. No, dzięki naszej znajomości może Was jakoś uchronię przed tutaj tym przytyciem w święta. Jeżeli chodzi o samą tą dietę w okresie świątecznym tych 3 dni, no na pewno różni się, jeżeli chodzi no przede wszystkim tak o ilość potraw oraz różnorodność tych potraw, jakie szykujemy, tak? No kuchnia polska jest kuchnią tłustą, tak? My w Wigilię no, pościmy, że nie jemy mięsa, ale tak naprawdę te potrawy w większości są tłuste. No i później jeszcze to wszystko dojadamy, dlatego jeżeli weźmiemy ten okres 30 dni, tak? Ten okres okołoświąteczny, jak ja mówię, od Andrzejek do Trzech Króli, czyli właściwie ponad 30 dni, no to w tym momencie to przybieranie na masie ciała no, jest bardzo prawdopodobne. I weźmy jeszcze pod uwagę, że mamy tendencję do takiego zachowania, że nie dbamy o codzienną dietę. Bardzo często ludzie machną ręką, że co tam, i tak zjem to i to, bo przecież w święta to ja i tak przytyję. A jednak uważam, że warto zwracać na to uwagę, co jemy w tym całym okresie okołoświątecznym.